O ewolucji świadomości, czyli esencja nauk ezoterycznych. Zapraszam. W zeszłym tygodniu opowiadałem trochę o mojej eksploracji idei związanych z The Work, naukami ezoterycznymi Gurdjiefa Uspieńskiego. Bardzo interesującym wydał mi się fakt, że dopiero gdy tę ideę przedstawia psycholog Maurice Nicoll w serii Psychological Commentaries on Gurdjieff and Uspensky Work, wiele rzeczy w głowie zaczęło mi się układać. Wspominałem w filmie z 5 maja 2024 najważniejsze idee i praktyki, które w The Work są wymagane, lecz nie podkreśliłem wystarczająco esencji tych nauk. Spojrzymy dzisiaj trochę szerzej na jedną z najważniejszych i najczęściej powtarzanych idei ezoterycznych, duchowych, religijnych, tak podkreślanych w różnych źródłach, odbijającej się też w psychologii jungowskiej, Ewangeliach i wśród współczesnych mistyków. Źródła tego spojrzenia możemy zauważyć także w ewolucji języka. Zaczniemy od tego ostatniego, czyli języka na początek. W książce A Secret History of Consciousness Gary Lachman, autor wielu książek o tematyce ezoterycznej, wymienia ewolucję języka jako coś, co z czasem odcięło naszą świadomość od partycypowania ze światem. Żeby nam zobrazować tę różnicę w postrzeganiu, na przykład człowieka średniowiecza w porównaniu do naszego współczesnego, powołuje się na pracę kolegi C.S. Lewisa Owena Barfielda. Żeby zrozumieć jego pracę, posilmy się Wikipedią. Saving the Appearances jest eksploracją około 3000 lat historii, w szczególności historii ludzkiej świadomości. Barfield stawia tezę, że ewolucja przyrody jest nierozłącznie związana z ewolucją świadomości. Materia współoddziałuje z umysłem i nie mogłaby istnieć bez niego. Idea, że materia jest zupełnie pozbawiona wszystkiego, co mogłoby ją uczynić pokrewną umysłowi, na przykład, że materia mogłaby w ogóle istnieć nie będąc postrzegana, jest tutaj odrzucona jako sprzeczna zarówno ze współczesną fizyką, jak i filozofią. Barfield był zdania, że wskazywany przez fizyków świat cząstek elementarnych jest kompletnie różny od dobrze nam znanego, w cudzysłowie, zdroworozsądkowego codziennego świata przedmiotów i ich właściwości przez nas postrzeganych i przeżywanych. W naszym krytycznym myśleniu jako fizycy czy filozofowie wyobrażamy sobie nas samych jako stojących naprzeciw świata obiektywnego, złożonego z cząstek, z którym nie łączy nas żadna relacja partycypacji. W przeciwieństwie do tego Mówimy, że świat fenomenalny, taki jakim go doświadczamy, jest wypaczony przez naszą subiektywność. Z drugiej strony w naszym codziennym, bezkrytycznym myśleniu bierzemy jako oczywistą, obiektywną, twardą rzeczywistość dobrze znanego nam świata. Zakładamy istnienie obiektywnych praw rządzących jej właściwościami, takimi jak kolor, dźwięk, twardość. Nawet piszemy przyrodoznawcze rozprawy dotyczące historii jej fenomenów, a wszystko to przy pełnej ignorancji ludzkiej świadomości, która określa te fenomeny od wewnątrz w nieustannie ewoluujący sposób. Koniec cytatu z Wikipedii. Z perspektywy własnego życia widzę sens rozważań Barfielda, bez potrzeby zagłębiania się w wieki wstecz. Nasza świadomość filtruje rzeczywistość, ocenia i definiuje naszą interpretację fenomenów zewnętrznych i poniekąd przez swoje podejście czy nastawienie tworzy te fenomeny, będące postrzeganymi przez nas w dany sposób. O co mi chodzi? To trochę jak w tej historii, którą opowiadał Rafał Mazur w jednym ze swoich programów. Jedzie gość samochodem autostradą w Stanach i łapie gumę. Wkurzony myśli, jak to wieśniaki go ogolą za zmianę tej opony, jak będzie musiał się prosić o szybką interwencję, jak wszystkie jego plany z podróżą pójdą w dupę. Jedzie w ślimaczym tempie, na tej rozwalonej oponie i na początku miejscowości widzi warsztat. Dojeżdża do niego, wychodzi tam sympatyczny, uśmiechnięty gość i wita go, pytając, czy zabieramy się za wymianę tej opony, na co kierowca odpowiada mu: wal się wieśniaku, wsadź sobie tę oponę w dupę i jedzie dalej. Widzimy tutaj, jak stan naszej świadomości zmienia postrzeganą rzeczywistość, ale to dopiero początek i mały wstęp do implikacji, jakie ma uznanie rozważań Barfielda za sensowne. Jak pisze Gary Lachman, wedle Barfielda człowiek średniowieczny na przykład odczuwał świat zupełnie inaczej niż my. W fascynującym rozdziale zatytułowanym Średniowieczne środowisko w książce Saving the Appearances Barfield stara się ukazać, jakim byłby świat, w którym świadomość wciąż partycypuje. Oczywiście jest to zbyt długie, aby zacytować w całości, ale kilka fragmentów da nam pojęcie tego, co ma na myśli. Prosi nas, abyśmy wczuli się w średniowiecznego człowieka na ulicy. Gdy patrzymy na niebo, nie widzimy go jako pustej przestrzeni. Jeśli jest dzień, widzimy powietrze wypełnione światłem pochodzącym od żywego słońca. Podobnie jak nasze własne ciało jest wypełnione krwią pochodzącą od żywego serca. Jeśli jest noc, nie widzimy tylko prostej, jednorodnej, sklepieniowej kopuły przebitej oddzielnymi punktami światła, ale regionalne, jakościowe niebo, z którego przede wszystkim różne sekcje wielkiego pasa zodiakalnego, a następnie planety i księżyc, każdy z nich zanurzony w swojej własnej, obracającej się kryształowej kuli, promieniują swoje złożyste wpływy na Ziemię. Przyjmujemy je za pewnik, że te niewidzialne sfery wydzielają niesłyszalną muzykę.
Doskonale wiemy, że rośliny są szczególnie związane z księżycem, a złoto i srebro czerpią swoją siłę od słońca i księżyca odpowiednio. Miedź od Wenus, żelazo od Marsa, ołów od Saturna i że nasze własne zdrowie i temperament są złączone niewidzialnymi nićmi z tymi ciałami niebieskimi, na które patrzymy. Prawdopodobnie nie poświęcamy zbyt wiele czasu na myślenie o tych nadzmysłowych związkach między nami a zjawiskami, po prostu bierzemy je za pewnik. Patrząc na morze, Barfield kontynuuje, średniowieczni ludzie widzieli jeden z czterech żywiołów, wodę. Wiedzieli, że razem z ogniem, powietrzem i ziemią ma ona niewidzialny aspekt, który doświadczali w sobie jako, w cudzysłowie, humory tworzące ich temperament. Przez nie byli związani także ze światami gwiazd, ponieważ znaki zodiaku były każdy związany z jednym z żywiołów. Gdy widzieli kamień spadający na ziemię, nie działo się to z powodu tajemniczej, w cudzysłowie, okultystycznej siły zwanej grawitacją, ale dlatego, że pragnął być na właściwym miejscu. Ich świat ogólnie był znacznie bardziej żywym światem niż nasz. Światem, w którym byli mikrokosmosem w makrokosmosie, gdzie każda różna część ich samego była ściśle związana z makrokosmosem. Nie czuli się oni, jak my, odizolowani od swojego, w cudzysłowie, środowiska. Jak zauważa Barfield, nie byli jak wyspy, jak my, ale znacznie bardziej jak embriony w organizmie matki. Jak widzimy, nasza partycypacja ze światem zewnętrznym i wewnętrznym różni się na przestrzeni lat. Wynika to z paradygmatu, jaki panuje w danych czasach ewolucji języka, religii, kultury. Ale to dopiero wstęp do tego, co tak naprawdę daje nam ta wiedza. Przejście na wyższe poziomy tego zrozumienia wymaga niewielkiego psychologicznego wstępu. Wspomożemy się wykresem, którego użyłem już też w swojej książce Zimno, oddech i psychika, czyli jungowskiego podejścia do podziału psyche. Widzimy tutaj, że jaźń jest najgłębszą częścią wkraczającą w podświadomość. Z tym zrozumieniem zaczynamy otwierać się na pierwszy szok, którego możemy doświadczyć w związku z tą wiedzą. Zewnętrzny świat kształtuje naszą personę i ego. Ego jest też kształtowane przez jaźń, jak i procesy wewnętrzne. Jednakże część, która w ogóle nie partycypuje bezpośrednio ze światem, jaźń w psychologii jungowskiej, pomimo braku bezpośredniego wpływu na świat zewnętrzny, kształtuje w jakimś stopniu nasze ego. To jest schemat, o którym mówił Maurice Nicoll w swoich psychologicznych komentarzach do nauk. Ten schemat, o którym mówi Maurice Nicoll w swoich psychologicznych komentarzach do nauk Gurdjieffa, nazywa mechanicznym człowiekiem. Wedle tych nauk zawsze jesteśmy ofiarami środowiska zewnętrznego i poniekąd w cudzysłowie wewnętrznego, ale nie w znaczeniu, że to jaźń nas kształtuje. Rozumiemy przez to brak możliwości świadomej odpowiedzi na sytuację z pozycji naszego prawdziwego ja, które jest czymś zbliżonym do jaźni w kontekście tego, co rozrysowaliśmy wcześniej.
W 2017 roku recenzowałem na kanale książkę, która dobrze to opisuje. Nie podkreśla ona jednak, jak ważne jest to zrozumienie. Chodzi o nieskrępowaną duszę Michaela Singera. W tej książce Singer opisuje swoje pierwsze doświadczenie przebudzenia, gdzie zauważył swój dialog wewnętrzny. Zauważył, że podejmując świadomy wysiłek, może oglądać wewnętrzny dialog i potrafi się od niego oddzielić. Zauważa, że ta wewnętrzna część, cały czas strzępiąca język, to nie jest on. To doświadczenie zmienia jego życie o 180 stopni. Zapewne pomimo tego, że właśnie usłyszałeś tę kwestię i to być może nie pierwszy raz, to obejrzenie tego filmu nie będzie doświadczeniem zmieniającym twoje życie. Nie dlatego, że to nieprawda, a raczej dlatego, że czyste intelektualne poznanie nie wystarcza, żeby tak radykalna zmiana nastąpiła. Stąd w wypadku Singera polecanie praktyki medytacji, aby jak najczęściej być w trybie obserwatora, przyzwyczaić się do stanu, w którym pamiętamy o tym, kim naprawdę jesteśmy. Stąd moja wzmianka, że ten w cudzysłowie świat wewnętrzny nami włada. Mianowicie nie chodzi mi o to, że włada nami prawdziwe ja, obserwator, o którym wspomniałem. Władają nami raczej wewnętrzne persony, które nabyliśmy przez budowanie osobowości przez wszystkie lata naszego bycia w tym świecie. Większość ludzi kończy swój rozwój na tym poziomie. Staje się coraz lepszymi w tym świecie. Przeżywa życie w trybie półsnu, gdzie prawdziwe ja schowane jest głęboko, a nasz taniec polega na lepszym lub gorszym radzeniu sobie z sytuacją zewnętrzną i naszym życiem wewnętrznym rozumianym przez te, w cudzysłowie, osobowości nabyte do przetrwania na zewnątrz. I to jest tak zwany punkt wyjściowy do pracy w rozumieniu The Work. Maurice Nicoll porównuje ludzką sytuację do nasionka drzewa. Nie jest zbyt oryginalny, jest to dość popularna metafora używana często przez Jezusa. Jesteśmy esencją tego nasiona, posiadamy moc, żeby urosnąć jak wielkie drzewo, jednak żeby to zrobić, musimy przebić się przez skorupę. Jako skorupę Nicoll rozumie osobowość, to o czym pisałem wcześniej. Wszelkie nabyte wewnętrzne persony, które stworzyliśmy, żeby poradzić sobie w tym świecie. Wymaga to dużo wysiłku i wewnętrznej pracy, nie tylko żeby pojąć to intelektualnie, ale przede wszystkim nauczyć się wychodzić z poziomu prawdziwego ja do świata. Przestać być niewolnikiem świata zewnętrznego, a działać z zupełnie innego poziomu. To właśnie doprowadzi do zmiany świadomości, do przekształcenia człowieka w kogoś innego. Dlatego właśnie Jezus naucza poprzez przypowieści. Barfield wspomina, że dawniej partycypowaliśmy ze światem inaczej. My byliśmy światem, a świat nami. Gdy spojrzymy na Nowy Testament, liczne nauki Jezusa i zastanowimy się nad ich znaczeniem psychologicznym, otrzymujemy krótki i ulotny wgląd w nową świadomość, która zdaniem ezoteryków czy Jezusa jest dla nas osiągalna.
To, czego moim zdaniem Singer nie podkreślił wystarczająco dobrze, w naukach Nicolla czy Jezusa jest określane jako najwyższy cel człowieka na ziemi. Można do niego dążyć wieloma sposobami. W szkole The Work mówi się o czterech drogach: fakira, jogina, mnicha i czwartej drodze. Trzy drogi to droga fakira, mnicha i jogina. Droga fakira odpowiada kontroli nad ciałem i zmysłami. Droga mnicha dotyczy emocji lub uczuć serca. Droga jogina dotyczy umysłu. Gurdjieff proponuje obraz koncentrycznych kół lub kwadratów z drogą fakira jako najbardziej zewnętrzną. Problem polega na tym, że żadna z dróg nie przecina się ani nie pozwala jednostce na pracę nad zintegrowaniem wszystkich trzech. Osoba na obrzeżach, która musi zacząć od ciała, nie będzie miała czasu ani siły, by osiągnąć kontroli nad sercem, a co dopiero nad umysłem. Taka jest sytuacja dla nas wszystkich. Alternatywą Gurdjieffa jest czwarta droga, ale jak zawsze w jego piśmiennictwie i narracjach nigdy nie ujawnia konkretnych szczegółów. Gurdjieff wolał pracować z ludźmi bezpośrednio niż pozwalać im czytać coś. Jest to cecha współczesnych guru. Zostajemy więc z podsumowaniami Uspieńskiego i Nicolla, aby spróbować zgłębić, czym mogłaby być ta czwarta droga. Po pierwsze, Gurdjieff nalega, że czwarta droga różni się od pozostałych trzech tym, że nigdy nie jest stałą drogą. Nie ma określonej formy, nie ma z nią związanych instytucji. Pojawia się i znika, kierowana określonymi prawami. Szkoły, które podążają czwartą drogą, pojawiają się, mówi ostrożnie Gurdjieff, i ludzie pracujący w nich również. Ale gdy praca jest wykonana, szkoła się zamyka, ponieważ nie jest to szkoła do nauczania czy przekazywania informacji. Jednak ci, którzy dowiedzą się o szkołach, mogą próbować podążać za ich treścią. Tacy ludzie tworzą potem nowe szkoły, które są jednak tylko imitacjami, przyjmują w cudzysłowie pseudoezoteryczny charakter, udając The Work, ale same są kłamstwem w odniesieniu do prawdy prawdziwej The Work. I tak wygląda historia tysiącleci, gdzie zastygłe instytucje i struktury nadal istniejące posiadają tylko ziarnko prawdy, reprezentując jedynie swoje utrzymanie władzy i kontroli. Jednakże ukryci w takich tradycyjnych organizacjach są zapewne ci, którzy wiedzą. Gurdjieff umieszcza ich w tybetańskich klasztorach i indyjskich świątyniach, gdzie odwiedzający lub aspirujący przechodzą tylko przez kręgi odpowiadające ich biegłości. Większość nie przebije się do wewnętrznego sanktuarium siebie, ani klasztorów, ani świątyń lub równoważnych instytucji. Fakir będzie coś wiedział o ciele i jego energiach. Mnich też coś będzie wiedział o postach, wyrzeczeniach, poświęceniu i kontroli cielesnej, plus o uczuciach swojej tradycji duchowej. Jogin będzie wiedział jeszcze więcej o ciele i poruszeniach ducha, ale także o ćwiczeniach umysłowych i kontroli myśli. W ten sposób jogin poświęca na to samo tylko jeden dzień w porównaniu z miesiącem poświęconym przez fakira i tygodniem poświęconym przez mnicha.
Gurdjieff nalega, że czwarta droga oferuje adeptowi sposób zintegrowania wszystkich mocnych stron fakira, mnicha i jogina. Kiedy człowiek osiąga wolę na czwartej drodze, może z niej korzystać, ponieważ zdobył kontrolę nad wszystkimi swoimi funkcjami cielesnymi, emocjonalnymi i intelektualnymi. I poza tym zaoszczędził dużo czasu, pracując nad trzema stronami swojego istnienia równocześnie i równolegle. Czwarta droga jest czasem nazywana drogą sprytnego człowieka. Sprytny człowiek zna pewien sekret, którego fakir, mnich i jogin nie znają. Jak sprytny człowiek nauczył się tego sekretu, nie wiadomo. Może znalazł go w starych księgach, a może odziedziczył, może kupił, może ukradł. To nie ma znaczenia. Sprytny człowiek zna sekret i dzięki niemu wyprzedza fakira, mnicha i jogina. W tej szkole mamy do czynienia z próbą rozwijania swojego fizycznego, emocjonalnego i intelektualnego centrum równocześnie. Teoria mówi, że myśli i emocje, które powinniśmy przyjmować z poziomu wyższego ja, przychodzą z jednej z tych sfer i dzięki nauczeniu się rozpoznawania i pracy nad nimi możemy poruszać się w naszym rozwoju znacznie szybciej. To dość skomplikowane treści, których nie będę rozwijał w tym wideo, ale warto podkreślić, że to właśnie nastawienie naszego głębszego ja do świata wewnętrznego i zewnętrznego decyduje o naszym wzroście duchowym, osiągnięciu prawdziwej i utrzymującej się satysfakcji, niezwiązanej z rzeczami na zewnątrz. Opisaliśmy już ewolucję świadomości w języku na podstawie zasady nauk Gurdjieffa The Work, ale jak to łączy się z Ewangelią? Zdaniem Maurice Nicoll, jak i omawianych przeze mnie w poprzednich filmach psychologów Kunkela czy Sanforda, głównym i najważniejszym znaczeniem, którego powinniśmy szukać w piśmie, jest znaczenie psychologiczne i symboliczne, czyli w sumie psychologiczne, bo patrzymy na symbole i przypowieści jako kwestie dające wiedzę właśnie o tej przemianie w nowego człowieka. Nie będę wchodził w konkretne interpretacje przypowieści w tym filmie, zostawię sobie to na jeden z kolejnych materiałów. Zwrócę Ci tylko uwagę na to, że gdy będziesz czytał Nowy Testament, zauważ, że Królestwo Niebieskie, ponowne narodziny, połączenie Syna i Ojca dotyczy w dużej mierze transformacji psychologicznej. Nie niewielkiej zmiany, ale wręcz ewolucji w zupełnie nowy byt. Byt, który nie działa z perspektywy ziemskiej i osobowości, a byt, który pamięta o tym, kim jest naprawdę. O esencji, wokół której obudowała się osłonka z osobowości, która w zetknięciu z życiem na tej planecie musiała się stworzyć. Kolejny krok ewolucji nie dotyczy każdego, tylko tych, którzy odczuwają potrzebę wykonania tego skoku. Polega on na nauczeniu się działać i myśleć z najgłębszego ja i wyrzuceniu osobowości i ziemi na drugi plan. To jest jedno ze znaczeń, niech martwi grzebią martwych. Wedle tych nauk ewolucja indywidualna jest możliwa. Wymaga jednak niebywałej świadomej pracy i odrzucenia na drugi plan tego, co pozwoliło nam przetrwać do tej pory w świecie.
Dlatego bogatemu tak trudno dostać się do Królestwa Niebieskiego. Nie chodzi tylko o fizyczne zasoby, ale przywiązanie do tego, kim teraz jesteś, do osobowości, którą uważałeś za siebie przez całe życie. Nicoll uważa, że ten proces rozwoju człowieka, naszych narodzin, gdzie jest tylko nasza esencja, nabudowania naokoło niej osobowości przez określony czas, żeby radzić sobie w świecie. Tutaj większość ludzi się zatrzymuje, a następnie świadomego wysiłku, żeby już po zbudowaniu osobowości przywrócić na czoło najgłębsze ja, czyli naszą esencję, to nadrzędny cel rozwoju człowieka. I dopiero to daje człowiekowi prawdziwą, najgłębszą satysfakcję, bo ona pochodzi z wewnątrz, a nie z zewnątrz. Jest trwała i niezmącona. Przynajmniej tak brzmi teoria. Dziękuję bardzo za oglądanie i słuchanie. Wacław Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku za jakiś czas, a moja książka Zimny Oddech i Psychika jest dostępna w linku w opisie. Pozdrawiam, cześć.
Na paluszkach się nie.